W Koszalinie mają ciekawe pomysły na doradców. I to jakie?
Oto plan. Nominacja, dziwne tłumaczenia, oburzenie i morał? Zobaczymy.
Rada ma wspierać biznes i rozwój miasta. Szczytny cel, prawda?
Wśród ekspertów znalazł się właśnie on, Stanisław Gawłowski. Cóż za zaszczyt.
I tu pojawia się mały zgrzyt. Wyrok za korupcję. Taki drobiazg. Lipiec, wyrok. Październik, nowa posada. Szybka akcja, trzeba przyznać.
A wyrok to nie byle co. Pięć lat więzienia. Za korupcję i plagiat.
Ale, ale, jest pewien haczyk. Wyrok jest nieprawomocny.
Czyli w świetle prawa senator jest niewinny, przynajmniej na razie. Wygodne.
I właśnie tego argumentu kurczowo trzyma się prezydent Koszalina, Tomasz Sobieraj.
Skoro jest senatorem, to może doradzać. Prosta logika, nieprawdaż?
Nie wszystkim jednak ta prawnicza ekwilibrystyka się spodobała.
Padły mocne słowa, skandal polityczny, niszczenie standardów i trudno się dziwić. Mamy więc starcie, twarde paragrafy kontra, no cóż, zwykła przyzwoitość.
A senator ma doradzać w promocji i biznesie. Idealna osoba na to miejsce.
Więc gdzie jest granica? Koszalin dał nam niezły materiał do przemyśleń.